Najbardziej irytujący influencer to?
Magical.
Najbardziej lubię w sobie?
Niezależność, wolność i mówię to, co myślę. To, że mówię to, co myślę zawsze.
Najczęściej lubię jeść?
Mleko i słodycze. Codziennie piję dwa litry mleka.
Moim zdaniem najlepszy fighter to?
W historii Michalczewski.
Największą głupotą ludzkości jest?
To, że jesteśmy największymi drapieżnikami i niszczymy tą planetę my, niby ludzie inteligentni.
Za żadne pieniądze nie pracowałbym jako?
Policjant.
Policjant. Naj...
Chociaż, chociażbym był najlepszym z nich.
<laughs> Najgorszą cechą charakteru to?
Pycha i przemądrzałość, że jesteś zabudowany w sobie i myślisz, że zjadłeś wszystkie rozumy, a prawda jest taka, im więcej wiesz, uświadamiasz sobie, jak mało wiesz.
Okej. Moim zdaniem przyjaźń damsko-męska istnieje czy nie istnieje?
Ja jestem zawodowym erotomanem. To chyba, to było retoryczne pytanie.
<laughs> Okej.